Witam was bardzo serdecznie, jestem ArtystaPisarz, a to jest kolejny dzień naszej podróży z Kairu do, moi drodzy, fantastycznego Bombaju. I ostatnim razem nasz kochany przyjaciel, którego dopiero co spotkaliśmy, Batulcar, właściciel cyrku. To nie wygląda dobrze, nie? To nie wygląda dobrze. Spróbujmy skoczyć, najwyżej się zabijemy. Nic tam się nie stało po skoku z takiej wysokości. A, dobra, załóżmy, że spadliśmy po prostu po tej drabinie. No więc nasz przyjaciel Batulcar postanowił... Halo? Postanowił zniszczyć ładownię atomową tego statku. To jest coś, na co my nie możemy oczywiście pozwolić. Dlatego też znajdujemy się tu, gdzie jesteśmy, w tej właśnie kotłowni, która, jak widzicie, napędza cały statek. Jest bardzo ciekawa stylistyka, dużo... Jest całkowicie odmienna od tego, co mieliśmy na górze. Nie ma tu żadnej elegancji, żadnego stylu, szyku, ani niczego innego. Jest za to Batulcar z bombą. Ponieważ, jeżeli pamiętacie, przeżył rozczarowanie miłosne, a to wszystko z winy Phileasa Fogga, a konkretnie jego ten...
But, oh no, he makes bombs. He is insane. It is absolutely necessary that I enter.
No. Co tam, Batulcar? No brawo, wysadził, zrobił dziurę w statku i sobie poszedł.
Are you crazy? What's happened to you?
I've already told you, nothing can stop the great Batulcar. Well, maybe something could stop me, but certainly not you.
We'll just see about that. I'm going to tell our Commodore everything. He can put you under lock and key. You're a menace. You're a disgrace to the circus. And that's bad.
That's very bad.
Ah, but if you go to the Commodore, I'll point the finger at you. He will trust me.
<laughs>
After all, I'm an entertainer. I saw you through the door. You wanted to get into the machine room any way you could.
Yes, to catch you.
You knew that I knew what was going on. And you wanted to shut me up with a poisoned flamethrower.
That's ridiculous. Nobody will believe you.
No? I'm famous and well-respected, and one of the best clients in the Steamer Bar.
No w sumie...
In any case, it would be my world against yours.
To jest logicznie.
I'd say I saw you You planting this bomb?
To jest logiczne, niestety.
If I wasn't a gentleman and your breath wasn't so bad, I'd give you quite a whipping.
<laughs>
Instead of getting angry, let's see how we can resolve this.
Resolve? I get the feeling by resolve you mean blackmailing me.
Blackmail is such an ugly word. I prefer to think of it as coming to a mutual understanding where we both benefit, but I benefit more.
Dobra. Ile chcesz mi dać?
In exchange for my silence, you will help persuade Moira to be in my show. There will be a talent competition on the ship, and I must enter the show with her and convince her to work in my circus.
Aha.
And tell her if she wins the competition, she can keep all the prize money.
Incredible. You're a crazy man.
Yes, crazy, crazy in love. She has entranced me.
Stary wariat, który się zakochał. Nie ma nic bardziej niebezpiecznego.
It's an odd going around lately. The sad thing is you're not even close to the strangest person.
<laughs> No póki co najdziwniejszą osobą, jaką poznaliśmy w tej podróży, to kto mógł być? Fix? Otto? Pełno ludzi dziwnych poznaliśmy. Co by dużo o tym nie mówić. Dobra. O, tu jest jakieś przejście. Musimy przede wszystkim teraz, o ile dobrze... Jak to ma się spotkać z Moirą? A dziura w statku nas nie obchodzi? Tak? Nie będziemy próbować tego załatać w żaden sposób? Nie, to nie, mnie to pasuje. Ja tu tylko przeszedłem za Batulcarem. Jeżeli uważacie, że ta dziura w statku nie zrobi nam większej szkody. No jak widzicie, tutaj trochę mamy taką lukę w fabule, która jest dość dziwna, ponieważ jeżeli Batulcar... A może Batulcar podłożył tą bombę, może on jest sprytniejszy niż myśleliśmy, co? Może on podłożył tę bombę tylko po to, żeby nas wrobić, a nie wcale nie chciał zniszczyć statku. Może taki jest cwany gagatek. No dobra, w takim wypadku nie pozostaje nam nic innego, jak spotkać się z Moirą. Gdzież ona może być? Aha, ponoć niżej ode mnie. Chyba nawet wiem, gdzie to będzie, dlatego też nie będę jechał windą, ponieważ nie dokładnie pamiętam, na którym to było piętrze. W każdym razie gdzieś chyba jednak tutaj, nie na samym dole, ale gdzieś tutaj na tych piętrach. A może i na samym dole, kto to wie. W każdym razie tak czy siak znowu sobie zwiedzimy wszystkie fantastyczne korytarze. Tutaj jeden z tych pokoi, nie myślcie sobie, że jeden z tych pokoi nie jest nasz, otóż jeden z tych pokoi należy do nas, tylko ja nie pamiętam, który to jest w tej chwili. I dlatego go nie odwiedzimy. Co się dzieje? Co to za mroczna muzyka? O, jest Moira. Oto właśnie kobieta, w której...
Hello, it's Moira, isn't it? I'm sorry, I've come from a...
Stay back, or next time I will kill you and make you a soprano.
Co się dzieje? Ja chciałem tylko pogadać z tą kobietą. Jest tu ten nóż? A, jest tu nóż. Zadbali o taki szczegół. Co się dzieje? Ja tylko chciałem pogadać z tą kobietą. Ej.
Ladies and gentlemen, may I have...
O.
Colossus, tak się nazywa ten statek.
Your attention, please. This is the commander of the Colossus speaking. Due to a minor technical mishap with our first engine, we will be using solar and wind energy from now on. I would like to invite you to the deck to watch the unfurling of the sails.
Okej.
It is not only more environmentally friendly, but also a wonderful show.
<laughs>
I would also like to point out that we won't be delayed by even the slightest minute.
Widzicie, jakiego mamy dobrego kapitana?
And now, a spectacular demonstration of science and
Patrzcie i podziwiajcie.
progress. Do not worry, you will not be charged more despite this added attraction.
Gdzie to jest? Po drugiej stronie. O tam, o. Co, nic się nie wydarzy?
Ladies and gentlemen, it appears that another minor mishap is preventing the sails from unfurling.
Okej.
But don't be afraid, they will be repaired very
<laughs> Spodziewamy się niespodziewanego.
soon. We have experts trained to handle this sort of thing.
Kolejne nawiązanie do Foga.
Here on the Colossus, we prepare and expect the unexpected. We appreciate your business.
Oh, I'll contact this dangerous Moira later. I need to go to the Commodore and find out what's happened.
Serio? Chcesz pójść i się zapytać kapitana, co się stało? Przecież ponoć mają tutaj świetnych ekspertów, na pewno sobie poradzą. Wcale ten kapitan nie wymiotował tutaj. I nie wiem, co próbował w zasadzie za dziwne dźwięki z siebie wydawać. O, patrzcie, jaki ładny pokład. To mi przypomina Bioshocka Infinite, szczerze powiedziawszy, to miejsce. O, kasa. Nie wiem dlaczego, tam w jednej z ostatnich misji, w zasadzie to w ostatniej misji już pod sam koniec, bo się na pokładzie statku powietrznego i w tej chwili to mi się nieźle przypomina. Zaraz, kapitan, gdzie jest kapitan? A, czy ja poszedłem trochę zbytnio na tył. Myślałem, że tutaj jest gdzieś kapitan, a tymczasem kapitan jest pewnie zupełnie po drugiej stronie statku, jak siebie znam. No ale nic, pokazałem wam dodatkowe miejsce, znaleźliśmy trochę kasy, a wiadomo, kasa zawsze się liczy. Wprawdzie nie narzekamy na brak pieniędzy w tej serii, ale wiecie. Trzeba się spodziewać niespodziewanego. Czy raczej nieprzewidziane nie istnieje, jak mówił Phileas Fogg w tłumaczeniu filmu, który oglądałem. Jestem ciekawy, jak to było w tłumaczeniu książki, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Ja czytałem książkę ze 3 razy. Nie no, 3 przesadzą. Z 2 razy na pewno przeczytałem 80 dni dookoła świata, ale szczerze mówiąc nie pamiętam, jak było u mnie w tłumaczeniu. Okej, czyli kapitan był dokładnie po drugiej stronie statku. No nic. Nie będziemy mieli z tym większych problemów. O tutaj. To jest właśnie kabina kapitana. Przyjrzyjcie się uważnie, bo tutaj już więcej raczej nam nie będzie dane wejść. Panie kapitanie! Przepraszam, ty nie jesteś kapitanem! Jesteś jakimś młodym lalusiem. To jest kapitan. Dzień dobry, kapitanie. Nie, spacją, tylko lewym przyciskiem myszki.
Commodore, I'm sorry to disturb you, but I heard the message and...
Oh, why are you here? Why are you bothering me? You're not my crew. I know my crew. They have those cute little uniforms.
<laughs>
Well, I know about your technical glitch. Maybe I can help you. Just fill me in on what's going on.
I don't know anything about it. The Commodore is always the last to know, first to get blamed. First, the sabotage of the engine, then the sails. Since I don't believe in gremlins, there must be pirates on board. It's a plot to neutralize the Colossus, to neutralize me. They're out to get me. Everybody is out to get me. But how did you know about the explosion? Who are you? Why are you out to get me?
Ja nie chcę cię dopaść.
No need to be paranoid. I'm a friend.
Ah, don't you mean fiend? You are a pirate too! Arrest him! Oh, my stomach is in my throat.
Good grief, you're sick. Seasick.
I think not. I'm a man of the sea. I don't get sick. I drink seawater for refreshment. This is my natural color.
Admit it, you can't perform your duties as Commodore.
Listen, young man, don't say anything. Until now, my crew's been good enough to sail this vessel, and nobody has noticed a thing. You give people enough cheap booze, and it's amazing what you can get away with.
Okay, but let's make a deal.
Ochyda, co on zostawił na tym tym?
You let me climb to the top of the mast tower to check it out. Then I don't spread the word you're sick. If the word leaked, there could be a panic. At the very least, it would ruin your reputation.
I can't have my reputation ruined. I won't even be able to get a job as a gopher on a love boat. Fine, give it a go.
Well, I'm glad to see you're a reasonable man. Have you tried any medicine? Maybe a Baltimore cocktail would do the trick?
No, never. Seamen don't get sick. We're too stubborn. If we do get sick, we just gargle with salt water.
Maybe try some ginger. My old granny would always say that ginger's good for whatever ails you. Sure, she was senile, but that doesn't mean she was wrong.
Oh, ginger, huh?
Na jakim jesteśmy tempie teraz? Okej, między half a full. No to nieźle płyniemy. Dobrze, więc jak się okazuje, tak kapitan Colossusa ma problemy z żołądkiem i to problemy poważne, jak widzicie. Nie jest w stanie pełnić swoich obowiązków jako kapitan statku. Czy ja mogę tam, przepraszam, chciałbym wejść na... O, na tę drabinę, właśnie. Więc kapitan ma problemy z żołądkiem, a tymczasem... Aha, po co ja tu wlazłem? To jest tylko pomieszczenie z obrotową lampą. Ciekawe, czy mogę ją obrócić. A, chyba tu też są jakieś żagle. Sprawdźmy, o.
I understand. All is out of order. I'd better go up to all the masts and check the Veil's control devices.
Okej,
Connected.
tutaj mamy łatwiutkie też zadania z dźwigniami. Mam nadzieję, że nam się nie zbagują, tak jak to było w przypadku... Okej, oni chyba nie zaakceptowali żadnych obrażeń od upadku, więc... Znaczy nie wprowadzili do gry żadnych obrażeń od upadku, więc nie mamy się co o to obawiać.
No więc, no, co tu dużo mówić, no fabuła się rozwija, mamy niezwykłe postaci, mamy Batulcara, który jest opętany z miłości. Mamy naszego kapitana, który choruje na chorobę morską paradoksalnie. Mamy windkę steampunkową, która nas w wygodny i prosty sposób zawiezie na samą górę. Jakież to niesamowite, że możemy wbić na tak wspaniałą wysokość. Ta gra jest cudowna, każdy powinien w nią w życiu zagrać. Ech. Nie, ale serio mówię, że ze względu, może przynajmniej u mnie tak jest, ale ze względu na sentyment naprawdę uważam tę grę za świetną przygodówkę 3D. Wprawdzie wyjątkowo łatwą, ale no sympatyczną. To jest taka gra, którą nawet dzieci mogłyby przejść. Którą ja przeszedłem w dzieciństwie. I jeszcze ją do góry pchnij. Dobrze. I teraz tą do dołu.
Connected.
To teraz... Uhu! Idziemy dalej. Uhu! I teraz już niestety nie wyskoczę. Więc... No, co poradzić, chłopak ma silne nogi. Pewnie jak był na uczelni, to podnosił na nogach te ciężary. 90-kilogramowe albo i 100. Nie wiem, jakie tam są miary. Raz w życiu próbowałem brać ciężar na klatę i skończyło się to tak, że omal nie umarłem. Ale to pewnie wszyscy pamiętacie, więc co ja wam będę o tym mówił, nie? To znana historia. Co ja wtedy nagrywałem, jak o tym mówiłem? Mirror's Edge'a? Nie, przekrój poprzeczny z Asasyna. Teraz pamiętam, tak, to był przekrój poprzeczny z Asasyna. Ej, stare dobre czasy. Właśnie, trzeba się będzie zastanowić, co zrobić z przekrojami poprzecznymi, bo powoli kończą mi się materiały. To znaczy, mam kilka jeszcze ciekawych pomysłów, ale no trzeba poczekać, aż wyjdą wersje tych gier na peceta. Znaczy wiadomo, niedługo zapowiada się nowy Assassin, nowy Batman. Ja te gry wszystkie, jeżeli się będzie dało pokazać, no to je pokażę, bo nie mógłbym czegoś takiego uniknąć, <laughs> ale jednak mimo wszystko, no, przydałoby się jakąś dużą serię zrobić. Myślałem o GTA, szczerze powiedziawszy, ale jako że zapowiedzieli dopiero co GTA na... O, jakie ładne niebo. Dopiero co zapowiedzieli na E3 GTA... O, shit. Teraz weź sobie, babciu, zgaduj. Jakie jest dobre ustawienie. Żebym to ja pamiętał. Może takie. Albo na przykład coś takiego. Albo coś takiego. Teraz będziemy machać tymi dźwigniami w tej wewce, nie? Teraz to spróbuj przejść do dołu. A spróbujmy ustawić schodki. Okej, teraz idź do góry. Nie, schodki nie, to może schodki w drugą stronę. Znowu kombinatoryka, jak z tymi egipskimi dźwigniami, tylko że wtedy to w odcinku nie było widać specjalnie. Może wszystkie do dołu. Albo wszystkie do góry. Wszystkie do dołu też chyba były. Ja już sam nie wiem, co mam tu zrobić.
Czekajcie, no niech się zastanowię. A co gdyby tak, ten do góry, a te dwa maksymalnie do dołu. Ile tu jest tych możliwości? Ja sam już tego nie wiem, naprawdę. Mamy 3 dźwignie na 3 pozycje, to teoretycznie możliwości jest 18. Więc wytestowanie wszystkich nie powinno być zbyt problematyczne. No, a jednak jest problematyczne. Czegośmy jeszcze nie robili. Coś takiego było. Coś takiego też było. A coś takiego? O. Ej, no shit. To jest nasze ostatnie miejsce na mapie. Dobra. Wróćmy do początku. To jest może tak. I na przykład tak o. Nie tak. Tak już było. A tak było, tak też było. Idź do dołu. Ja majtam tymi dźwigniami w tej i we w te, wiecie, z nadzieją, że jakimś cudem to na przykład zadziała. Czy na przykład weźmy to do samej góry, a to trochę w dół, albo bardzo w dół.
Connected.
O, no, udało się. Panie i panowie, rozkładanie żagli. Stworzenie tej animacji pochłonęło pół budżetu przeznaczonego na tą grę. Ale jest piękna. O, Moira. Co ona robi? Wrzuca list do morza? Jaki to ma sens?
Hey, it's Moira. What is she doing? Seems she wants to get rid of the contents of an envelope. And what did she throw over the edge into the sea? She seems afraid, as if someone was watching her. Strange. If she really wanted to lose it, she could just give it to the post office.
<laughs> Dobry żart. Faktycznie poczta potrafi usunąć niechciane listy. No, znikaj. Pam, pararam. Nie pamiętam tej szalupy. Ona tu była już? O, i to jest właśnie nasz pokój. Tutaj sobie mieszkamy. Jak widać, nie jest to może jakiś nie wiadomo co. O, ktoś nas przyszedł. Siema, McLean.
Friend, go to see Baltimore. He's got some information for you.
All right, I'll go, I'll go.
No dobra. Zaraz się do niego przejdę. Dobrze, więc może omówimy, zanim to omówimy wystrój pokoju. Tak więc mamy tutaj zlew, w którym się można umyć, w zasadzie łóżko, biureczko. No nie powiem, żeby to było, o, szafa, nie powiem, żeby to było coś super, przepraszam, niesamowitego i wykwitnego, ale szczerze mówiąc, gdybym miał podróżować w takich warunkach, to ja bym specjalnie nie narzekał. Nie jest źle. To jest chyba druga klasa. Tak, jesteśmy na drugiej klasie, więc właśnie w drugiej klasie będziemy zazwyczaj przynajmniej nocować. A gdzie jest Baltimore? Jest na tej wysokości jakim cudem? Może u siebie w pokoju?
Aha, on jest gdzieś tam, żeby nie powiedzieć... No, powiedzmy sobie szczerze, gdzieś w pizdu jest. Kto go tam wie. No, w takim wypadku wbijamy na samą górę. Para, pa, pa, pa. A gdzie? Co to za miejsce? Cześć, bo to jest jakaś inna winda. Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Phonotech.
Fonoteka. Jesteśmy w fonotece. Nie mam pojęcia, gdzie jest to miejsce. Ale to zdecydowanie nie tu chcieliśmy dotrzeć. Jest tu coś ciekawego? Nie, niestety nie możemy sobie puścić żadnego utworu. Możemy co najwyżej puścić moje dawne wiadomości od wujka. Póki co mamy tylko jedną. No, w takim wypadku jedźmy na pierwszy. Wydaje się mi, w takim wypadku wydaje mi się, że to są dwa pokłady po prostu. Jest.
First deck. Thank you to our first class clients.
No ja nie jestem niestety klientem pierwszej klasy. Musi być jakieś inne po prostu wejście i po prostu są dwa pokłady. Bo tutaj jak widzicie, tamten też chyba nie... O. I widzicie, my mieszkamy w tym oto pokładzie tam, co jest na górze ten śmieszny namiocik, co mi się z Bioshockiem kojarzył. A tu jest pokład, na którym jest Baltimore, więc do niego zmierzamy. To nie Batulcar tam stoi? Pewnie nie, tu jest kilka postaci o identycznym wyglądzie. Mogli mu nadać, szczerze mówiąc, Batulcarowi mogli nadać jakiś wyjątkowy wygląd.
Dear passengers, our barman Baltimore invites
Hello?
Cześć.
you to discover his delicious Burke Ginger Cocktails Brothel Blurg.
Za. Tu też jest pokład, to z tych pokładów jest trzy w końcu? Czy ja czegoś nie rozumiem? Bo wygląda na to, że tak. Albo w tym środkowym nie ma pokładu. No zajrzyjmy. Gdzie nas winda zawiezie? No nie, tutaj zdecydowanie możemy sobie pojechać na sam dół.
Leisure and Alcoholism Deck.
Okej. Nie, musimy wejść wyżej. Bo on jest chyba w swoim pokoju faktycznie. Też chyba w drugiej klasie właśnie. No to wbijamy na górę, czemuż by nie. Dzień dobry, miłej pani. Co pani tak chodzi w tej wewte? Ciekawe, jakie ma buty przed pokojem. Nie ma butów przed pokojem, niestety. Witaj, Baltimore. On ma taki sam pokój jak my, tylko trochę i więcej ciekawych rzeczy. Co tu jest? Legends of Rock and Roll. I to co on jest tam na okładce? Tutaj trochę trunków, wiadomo. Siema Baltimore, co słychać?
Ah, finally, I've tracked you down. You were going to tell me about my uncle? I hope that wasn't just an excuse and a lie to get me to cover for you.
A no właśnie!
I'm almost insulted. I am a professional.
<laughs>
If I was going to lie, I'd come up with something better than a story about your uncle. Besides, I don't let anybody serve my cocktail without reason. They are my secret to success.
Well, okay, I'm listening.
Okay, I discovered that if I add a pinch of ginger to every...
Mów. <laughs>
Baltimore, I am rapidly running out of patience. Not about the drinks, you twit. What do you know about my uncle?
I can't tell you everything yet, but I'm sure that your uncle has put you under surveillance, and I almost have the proof.
No właśnie.
What are you talking about?
Ale co się to właściwie interesuje?
That's unbelievable. What proof are you talking about?
Well, not now. I need your help.
I am warning you, if you ask me to serve another one of your great hot dog dogs, let me first tell you that...
<laughs>
No, no, no. You see, I've been burgled.
Co?
Somebody rifled through my cabin.
But the cabin looks fine.
Actually, it's cleaner than I left it. The burglar was a pro, and maybe even a neat freak.
<laughs>
He knew what he was looking for. A big sealed envelope, absolutely confidential and very important to me.
Okej.
Plus, I'm thinking I'm missing a blue sock.
<laughs> Myślę, że skarpeta nie ma z tym nic wspólnego.
Let me take a wild guess. I have to track the envelope down, right?
Whoa, you're good at this. You should think about an exciting career as a spy or a computer game, Oliver.
<laughs>
Since I am trapped behind the bar and cannot leave again.
Why not? You left once easy enough.
That burglar also stole my cocktail recipes, so I have to reinvent them all, or my rep will be ruined. A bartender is nothing without his rep.
Fine, Baltimore, I'll do it. But you do know this is the only bar on the ship, so people will come no matter what your reputation is.
True, but I am a true artist. I am not happy unless my clients are happy.
No dobra. Ale zaraz, my przecież znaleźliśmy, widzieliśmy, jak ktoś wyrzuca tę kopertę.
A sealed envelope? That reminds me of Moira on the deck, when I was at the top of the mast. I should ask her some questions.
No dobra, czyli mamy się spotkać z Moirą przy wyrzutni noży. Czy to jest tam, gdzie już byliśmy? Czy to nie jest tam, gdzie już byliśmy? Bo ja nie wiem. Szczerze powiedziawszy. Ostatnio też tam chyba pisało spotkać się z Moirą przy wyrzutni noży, a ostatecznie spotkaliśmy się z nią przy tym. Przy jej pokoju. Nieważne, lecimy w górę. Opyk. Dobrze.
Bridge of our adored Commodore.
Cóż, myślę, że niezależnie od tego, gdzie mamy spotkać się z Moirą, to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Może tutaj przy tym właśnie fajnym świetliku. O. Tak, to jest, tak, to nie będzie w ogóle nic widać. Przepraszam pana, czy mógłby się pan przesunąć? Ja chciałbym tutaj zakończyć
Dear passenger, Baltimore, our creative barman, is ready to serve you.
mostek.
But remember, his cocktails are to be drank with moderation.
Okej.
The bar cannot serve more than 500 people.
<laughs> Dobrze. Tym widokiem zakończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się niedługo całkiem, to znaczy ja w ten weekend wyjeżdżam, nie będzie mnie przez... No pod koniec piątku mnie już nie będzie, przez samą sobotę i przez połowę niedzieli, więc dopiero jak wrócę, będę mógł przesłać dla was przekrój powszechny, więc on może pojawić się troszkę później, powiedzmy koło godziny 20. Ale to nic, mam nadzieję, że jakoś wytrzymacie. No i cóż, no pokój nad Izraelem.